Serdecznie witam Was Mythbuster, jak zawsze w Ender News. Od czego by tu zacząć? Jak wiecie, wyszła wersja Minecrafta 1.0, to już dość dawno, znaczy no nie tak dawno, ale już trochę minęło czasu, także musieliśmy wgrać nową mapę na serwer. Po prostu stara mapa uległa destrukcji całkowitej. Jak tu widzicie na screenach, była masakra po prostu. No, gdy zaktualizowałem serwer na 1.0, po prostu nie było pluginów, można było rozwalać, co się chciało. Także był taki evencik w celu pożegnania starej mapy. Każdy dostał po parę TNT i zaczął się nimi bawić. No, widzicie tu skutki tego. No, jak mówiłem wcześniej, to jest masakra straszna. No nic, ale przechodząc dalej, powstała nowa mapa, czyściuteńka, wygenerowana. Akurat tak się stało, że pełno wody jest na tej mapie, praktycznie zero lądu. Są chyba tam z dwie wyspy, na których można się osiedlić, w sensie są działki, ale to są bardzo małe wyspy i w tym momencie działek strasznie brakuje, ale spokojnie, jest budowane drugie miasto, trochę daleko, bo ciężko było znaleźć skrawek lądu, a nie chciało mi się, raczej nie chciałem po prostu generować nowej mapy, bo po prostu taki smaczek miała ta, co się wygenerowała, także już ją zostawiłem. I teraz aktualnie, jak widzicie na screenie, budujemy tu ratusz. No jeszcze sporo nam zostało. Gdy zbudujemy ratusz, będzie takie mini otwarcie miasta. Takie charakterystyczne przecięcie kokardy czerwonej. Tam w mieście będą trochę większe działki niż są w tych miasteczkach, co aktualnie są. No i to chyba wszystko. Komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie nasz kanał. Oczywiście zapraszam na serwer. IP macie w opisie, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Także do zobaczenia na serwerze. Na razie.